Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Witamy Was serdecznie w tym wyjątkowym odcinku.
Dlaczego wyjątkowym?
Ponieważ już za kilka dni będzie Wigilia.
Ale chcemy ją przeżyć bardzo uroczyście i po chrześcijańsku.
Czy w ogóle wiecie, co oznacza słowo Wigilia?
To słowo pochodzi z języka łacińskiego vigilare.
I oznacza czuwać.
Tak naprawdę chodzi o to, że obchody jakiejś uroczystości rozpoczynają się wieczorem dnia poprzedniego. I ten dzień, ten wieczór, tą noc nazywamy Wigilią.
Najbardziej uroczyście obchodzoną Wigilią jest właśnie Wigilia Świąt Bożego Narodzenia.
To prawda.
U mnie Wigilia była zawsze uroczystą kolacją, najbardziej obfitym posiłkiem w ciągu całego dnia.
To tak jak u mnie. Śniadanie było bardzo lekkie. Obiadu w Wigilię właściwie w ogóle nie było, bo mama mówiła, potem nie będziesz mógł zjeść nic na Wigilii.
A u mnie mama mówiła, żebym pościła w Wigilię o dobrego męża.
Od czego tak naprawdę zaczyna się ten wigilijny dzień?
Od ostatnich rorat, bo właśnie wtedy przynosiliśmy z kościoła w lampionie.
Światełko betlejemskie, które potem płonęło na naszych wigilijnych stołach.
W małych miejscowościach na te ostatnie roraty często przychodzili prawie wszyscy mieszkańcy wioski.
To prawda. W mojej rodzinnej miejscowości w Bystrej Podhalańskiej w czasie ostatnich wigilijnych rorat kościół pękał w szwach.
Przed południem dzieci pod opieką jednego z rodziców ubierały choinkę. Następnie przygotowywaliśmy stół. Nakrywaliśmy go białym obrusem, a pod obrus wkładaliśmy sianko.
Dodatkowo w moim domu rodzinnym pod obrus wkładaliśmy jeszcze kawałek chleba, bo Betlejem to dom chleba.
Na stole stawiało się również żłóbek z figurką Pana Jezusa.
Potem trzeba było przygotować odpowiednią ilość nakryć. Nakryć powinno być tyle, ilu jest domowników, plus jedno dla niespodziewanego gościa.
Na stole kładliśmy także świece wigilijnego dzieła pomocy dzieciom Caritas.
Są one rozprowadzone w każdej parafii, więc możecie spokojnie się w nie zaopatrzyć.
Gdy wszystko było już gotowe, potrawy przygotowane, każdy ubierał się odświętnie, a dzieci szły szukać pierwszej gwiazdki.
W tym roku w Wigilię słońce zajdzie około piętnastej trzydzieści, więc po szesnastej możecie rozpocząć poszukiwania.
Ten, kto zauważył pierwszą gwiazdkę jako pierwszy, ten zapalał lampki na choince. Wszyscy gromadzili się wokół stołu i rozpoczynała się Wigilia.
Najpierw zapalamy świecę wigilijną światełkiem betlejemskim. Światło Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Następnie odczytujemy fragment Ewangelii Świętego Łukasza o narodzeniu Chrystusa.
W owym czasie wyszło rozporządzenie cezara Augusta, aby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz.
Po odczytaniu Ewangelii następuje modlitwa rodzinna,
A teraz nadszedł czas, aby połamać się opłatkiem.
składając sobie życzenia. Po połamaniu się opłatkiem zasiadamy wspólnie do wieczerzy wigilijnej,
Nareszcie. Na zakończenie wieczerzy wigilijnej wspólnie się pomodlimy.
a potem razem śpiewamy kolędy,
Nasze czuwanie zakończy msza święta pasterska.
rozpoczynające się o północy.
Na pamiątkę tego, że to właśnie pasterze jako pierwsi przybyli do nowonarodzonego Jezusa do stajenki. Drogie dzieci,
Mamy nadzieję, że ten odcinek specjalny pomoże Wam zrozumieć znaczenie tego wyjątkowego wieczoru.
i że dzięki niemu przeżyjecie Wigilię w bardziej uroczysty sposób.
Tymczasem mówimy Wam
Szczęść Boże!
i do zobaczenia!